Hej, dzéwczãta, móm cos cekawégò.
Co sã stało? Gadôj.
Jô nalôzł w internece cekawi film.
Jo? Jaczi?
Historiczny, ò titule Do morza przez serca Kaszubów.
No i co z tegò? Tam je wiele taczich filmów.
Jak to co? Wiéta, chto gò przërëchtowôł?
Nié. A chto? Mòże Mel Gibson?
Nié, co të, Gibson? Chtos, kògò wa znajeta, nasz szkólny kaszëbsczégò.
Co të pòwiész? A to cë je nowizna. Pòkôż wejimk te film.
Zdrzëta.
Decyzja o włączeniu północnych i środkowych Kaszub do Polski zapadła w podparyskim Wersalu. Wydelegowano tam Kaszubów Antoniego Abrahama i Tomasza Rogalę, którzy wykazywali, że Kaszubi przynależą do narodu polskiego.
Alaże, mòże spitómë pana Eùgeniusza ò tã historiã. Tej jidzemë.
Dobri dzéń. Dobri dzéń. Baro piãkno. Ùczba kaszëbsczégò. Proszã baro, Nataniel, co sã stało?
Proszã pana, jô òbzérôł w internece film Do morza przez serca Kaszubów.
Ò! A, to baro fejno. Òn pòwstôł z leżnoscë roczëznë slëbinów Pòlsczi z mòrza 2 lata temù, w 20. rokù.
A mòże pan cos nama ò tim pòwiedzec abò pòkazac?
Gwës, że jo. Kò Antoni Abraham, Tomasz Rogala jachelë do Pariża, żebë Kaszëbë bëłë przë Pòlsce. I to sã ùdało.
A co to bëłë te slëbinë z Pòlsczi z mòrza?
Jak Kaszëbë òstałë przë Pòlsce, tej Pòlskô dosta dostãp do mòrza. I tej 10 gromëcznika 1920 rokù generał Józef Haller cësnął platinowi piestrzéń do mòrza. To bëło wiôldżé wëdarzenié. Kaszëbi sã baro ceszëlë.
A skąd są te cekawé zdjãca z tegò czasu?
To je prôwda. Za wiele jich ni ma, ale nôcekawszé są nagrania wspòminków, głosy generała Józefa Hallera.
Za tym pierścieniem pobiegło po lodowej tafli kilku Kaszubów, lecz żaden z nich nie mógł uchwycić pierścienia, który wiernie połączył się z wodami Bałtyku.
A jak Kaszëbi sã przësłużëlë dlô wòlnoscë Pòlsczi?
Gwës, że jo, rok chùtczi, w 1919 rokù jô zrobił film ò 66. Pùłkù Kaszëbsczim. To bëlë młodi, taczi waleczny knôpi. Òni rozgromilë pùłk Lenina. Òbôczta zarô, wama pòkôżã.
Byli jednym z najbardziej bitnych żołnierzy. Świadczy o tym udział chociażby ich w wojnie polsko-bolszewickiej. To właśnie tam, na te najtrudniejsze odcinki wschodnie, ci żołnierze zostali skierowani. Tam na wschodzie do dziś również są groby 66. Kaszubskiego Pułku Piechoty, żołnierzy, o których dba lokalna społeczność.
A w tim pùłkù béł chto znóny z naszich strón?
Wiele jich bëło. Wôrt chòc le wspòmnąc Karola Krefta, nazywónégò kaszëbsczim królã. Òn téż w nim służił. Ti chłopi baro wiele bëlnégò zrobilë dlô Pòlsczi. Po wybuchu II wojny światowej Kreft, jako oficer 66. Kaszubskiego Pułku Piechoty, brał udział w wojnie obronnej. Trafił do niewoli. Przed śmiercią uratowała go perfekcyjna znajomość niemieckiego. Wrócił w okolice Torunia, gdzie wkrótce zawarł związek małżeński z Bogumiłą Kawecką. Dobrze, że w naszich czasach dbô sã ò pamiãc ò tëch lëdzach. Òni walczëlë ò naszã przińdnotã, żebë më żëlë w wòlny Pòlsce, ò jaczi generał Józef Wëbicczi marził i pisôł: „Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy”.
Jô czuł, że òn béł Kaszëbą. Je to prôwda?
No kò gwës, pewno, że jo. Òn sã ùrodzył 50 kilométrów stądka, w Bãdominie kòle Kòscérznë. Dëcht niedôwno minãło 200 lat òd jegò smiercë.
Na jakò témã më sã ùczëlë piesni ò nim?
Klëka mô tituł. Chcemë z nią jak nasz Wëbicczi, co sã rodzył w Bãdominie.
Generalsczi przekôz ludzczi, pò czim żëcé w nas nie minie. Tej le w marzu pòjma drawò pòdług sëna rodny zemi. Tatczëznowé bronic prawë jaż na lepszi sã òdmieni. Niech mdze chwała rodny mòwie i kùlturze z nią złączony, co òd wsążąt lôd nasz chòwie, bò Kaszëbóm namieniony.
Jak to fejn, że jô trafił na ten film. Historiô je jednak wôżnô.
Kùlturze z nią złączony, co òd wsążąt lôd nasz chòwie, bò Kaszëbóm namieniony.